Jest Monika. Monika kłóci się z mężem i mówi, że mąż został. W cudzysłowie oskarżony. Co to znaczy oskarżony w cudzysłowie? Co on? Dostał wyrok w metaforze, siedział w przenośni. Monika mówi, że jej teściowa była wyjątkowo złośliwa. Jak w kurniku jakimś. Bo mówiła, że Monika nie gotowała siedziała na sofie, w ogóle nic nie robiła. To nie brzmi jak wyjątkowo złośliwa teściowa. To brzmi po prostu jak teściowa. Ja się nie znam, ale za rozpad małżeństwa zawsze są odpowiedzialne dwie osoby. Żona i Teściowa. Po prostu 12 godzin siedziałam na Sofie. Teściowa nie lubiła Moniki, bo nie była tak jak oni z Podlasia. Taka, jako oni. A jakoś jak ja mam występ na Podlasiu, to ludzie miłe są. Ani Jaworowicz, zauważa czujnie. Przecież to ciągle język polski. Cóż za wnikliwy reporterski umysł. Cóż za kontrowersyjne spostrzeżenie. Teściowa też mówiła, żeby Monika wracała do siebie. Do swojego Elbląga. Teściowa mówiła, że co z Moniki za żona, jak oni nawet kościelnego nie mają. Na wschodzie. Ślub cywilny. To nie jest... Lub. No, ja nie wiem, czy to tak na wschodzie, tylko. Ja jakbym powiedział mojej matce, że tylko cywilny biorę, Zara by płacz był. Bo ja cię wychowałam, a ty co? To miasto cię tak zepsuło. I Monika mówi, że jedzenie teściowej Mi nie smakowało to jedzenie. I teściowa się obraziła, bo nie lubię kartaczy. Mnie, gdyby teściowa zrobiła kartacze, to bym mówił, że to są najlepsze kartacze, jakie jadłem. A ja nie mam teściowej i nawet nie wiem, co to kartacze. Jak można nie lubić kartaczy. I teraz słuchaj, jaki Monika jest maestro fabuły. Teście podobno chcieli, żeby oni mieli dzieci, a chcieli wnuków, bo teście same nie miały swoich dzieci. Czekaj. Jak teściowie nie mieli dzieci, jak musieli mieć syna, żeby syn mógł zostać mężem Moniki? Chociaż to jest Podlasie. Tamto i niepokalane poczęcie mogło nastąpić. I teściowie chcieli zmienić imię ich syna na Antoni, bo oni nazwali syna i tu nie wiem, Harry czy Hank. W suwałkach takie imię to jest... Dobra, nie będę złośliwy. Mąż Moniki ma nową. Weszła baba na moje miejsce. Ech, kobiety to zawistne są. Okazuje się, że w sądzie mieli do Moniki. liczne zastrzeżenia. A ten mąż ją zostawił, bo się przyznała do. zdrady. I Kaszewiak mówi, żeby Monika respektowała prawo. Proszę na no głos wszym, powiedzieć ja proszę. takie zdanie. Uznaję orzeczenie sądu. Ja się boję, żeby pani tak. A ja jest. się boję. I koło pani Jaworowicz jakby w ogóle przeleciało, co Kaszewiak próbuje uzyskać i mówi. Mam jednak nadzieję w kobietach. Ach. Nieważne, czy szanujesz prawo. Ważne, że mamy włoski podobnej długości. Potem posłanka mówi, że... Ja też tak niekoniecznie to znaczy. przepadam za kartaczami. Ważna informacja. Chyba, że są Patrz się na kaszewiaka. Chłop się tłucze z Łodzi do Warszawy, żeby ludziom pomagać. A słucha, jakie kartacze lubi posłanka. I patera. Ksiądz mówi, żeby Monika odwiedziła... Przepiękne miejsce Lipsk, gdzie święta teściowa. Aha, Monika, czyli teściowa ci dokucza, tak? To w rozgrzeszeniu trzy zdrowaśki i pielgrzymka... Świętej Teściowej. A na koniec w programie o Monice, którą mąż wywalił z rodzinnego domu i teraz nie widuje dzieci, dzieci zaśpiewały. Tam stoi mój rodzinny dom. Bilety na mój stand-up są na stronie kubbilecik.pl, a 14 września wrzucam do internetu program. Cześć!